Szanowni Państwo, jak wyobrażali sobie w osiemnastym stuleciu marzyciele wieku oświecenia idealne miasto? Ano właśnie tak. Dziś chciałbym Państwu pokazać przykład takiej wizji Warszawy. To bardzo interesujące varsavianum. Kolorowana akwaforta, wydana około tysiąc siedemset osiemdziesiątego roku, a zatytułowana Vue de Varsovie, Vue perspective de la Ville de Varsovie, Capitale de la Masovie, sur la Vistule en Pologne. Jest to wyimaginowany widok Warszawy, przedstawionej na wzór Wenecji, z gęsto zabudowanymi nabrzeżami po obu stronach Wisły i mieszkańcami w strojach z epoki. Poniżej znajduje się tytuł i adres wydawniczy w Paryżu. Akwafortę wydał Louis-Joseph Mondard, prowadzący znaną francuską firmę publikującą widoki miast do oglądania w specjalnych skrzynkach optycznych zwanych zagroskopami, czyli pudełkami optycznymi, które dawały iluzję pewnej trójwymiarowości i wzmocnienia perspektywy. Tego rodzaju ryciny, tak zwane vuedoptique, często przedstawiały fantastyczne, nieistniejące miasta, były niezwykle popularne w Europie osiemnastego wieku. Dawały wgląd w marzenia ówczesnych ludzi o idealnych miastach, pełnych światła i przestrzeni, które stanowiły odwrotność istniejących miast, pełnych brudu, ciasnoty i brzydoty. A my, czy nadal marzymy o idealnej Warszawie? A jeżeli tak, to o jakiej? Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów ryciny, stare mapy, widoki miast oraz Warszawa i okolice, widoki, plany.